dwa tysiące dwunasty rok będzie rokiem, gdzie będzie was jeszcze bardziej widać niż do tej pory, czyli błękitne berety, błękitne, tak jak tutaj widzimy, krawaty. Również jest po- propozycja współpracy żołnierzy ze szkołami. Na czym to ma polegać?
Więc ma to polegać na tym, że chcemy rozpropagować tradycję żołnierzy wszystkich misji, zarówno pokojowych, jak i stabilizacyjnych w formie konkursu między szkołami. Następnie w drodze eliminacji będą następne eliminacje wojewódzkie na szczeblu wojewódzkim i na szczeblu głównym.
To, co dzisiaj zauważyłem na spotkaniu, to macie już też w swoim, w swoich szeregach kobietę. Pierwsza kobieta, która członkini misji pokojowej.
Tak jest, jest to uczestniczka, pielęgniarka, która brała udział w, w, w misji w Iraku. W Iraku. No, udało nam się pozyskać, chętnie z nami współpracuje i czujemy się z nimi, ona również myślę i my czujemy się bardzo dobrze z nią.
I na koniec zapytam właśnie o rozwój. Nadal poszukujecie i chętnie przyjmujecie wszystkich tych, którzy w misjach uczestniczyli, a jeszcze do tego stowarzyszenia nie należą.
Tak, chcielibyśmy, żeby, ponieważ południowe, na południowym Podlasiu brało udział wielu żołnierzy, policjantów w różnych misjach i chcemy zachęcić również nie tylko z naszych służb mundurowych, służby żołnierzy, ale również policjantów. Jeśli tacy są chętni, zapraszamy.
Narodów Zjednoczonych, czyli też przyjęto też i misjonarzy, którzy byli w Iraku. Istotną sprawą dla nas było to, żeby wystąpić do M O N.
Stowarzyszenie Kombatantów Misji Pokojowych O N Z no, zajmuje się czym? No, zrzeszamy wszystkich uczestników misji pokojowych pod patronatem O N Z, którzy byli od pięćdziesiątego trzeciego roku poza granicami Polski i reprezentowali Polskę w umacnianiu pokoju, czyli byli peacekeeperami, jak to mówi nazwa. No, podobnie w Białej, z tego co jestem zorientowany, jest nas około pięćdziesięciu. Nie wszyscy, nie wszyscy są jeszcze zrzeszeni, nie wszyscy do nas przystąpili, może dlatego, że może nawet jeszcze nie wiedzą. My właściwie też w sumie zaczęliśmy działać od dwóch, trzech lat. Pierwsze nasze publiczne wystąpienia to w uroczystościach państwowych. Niebieskie berety dopiero <laughs> zauważone były w zeszłym roku, w tym roku też planujemy.
I chcemy, chcemy przede wszystkim dotrzeć do młodzieży, dotrzeć do wszystkich tych, którzy nic o misjach na przykład nie wiedzą albo wiedzą tylko to, że, że ktoś tam był, zarabiał jakieś pieniążki, wrócił do kraju i jest zadowolony, ale nikt nie wie, na czym ta misja polegała, co na tej misji było, jakie były sytuacje, jakie były stresy. No i przede wszystkim chcemy też do siebie przygarnąć tych, którzy może gdzieś tam zostali zapomnieni.
Czego właśnie dotyczy was, wasza praca? O co jeszcze walczycie? Bo na, obserwując wasze poczynania i no, trochę z wami już jestem. W tej chwili no, szykuje się, szykują się bardzo ciekawe rzeczy. No, biorąc pod uwagę nawet, pod uwagę nawet to, że te dodatkowe dni urlopu dla takiego żołnierza, czy bezpłatne przejazdy komunikacją, czy ze zniżkami, czy również to, że możecie zdobywać kolejne legitymacje już w ogólnoświatowym zakresie i ważności.
Tak. No cieszy, cieszy bardzo, cieszy bardzo, że, że państwo, społeczeństwo zaczyna doceniać nas, misjonarzy, weteranów. No, fajna sprawa, że jest i dla nas bardzo istotne jest to, że mamy wreszcie ustawę. Ustawę o weteranach, która wchodzi w marcu przyszłego roku, która, tak jak kolega tu wspomniał, daje nam szereg, no, przede wszystkim prestiżowych, prestiżowych takich e, udogodnień.
Ktoś był na takiej misji, chce was wstąpić, gdzie was, gdzie was można znaleźć?
Do nas najprościej to Wojskowa Komenda Uzupełnień. Mamy sekretarza Zbyszka Ojera, który jest też szefem Kancelarii Tajnej w Wojskowej Komendzie Uzupełnień. I wystarczy się zgłosić do W K U, a jeżeli za daleko, to proszę bardzo, ja dysponuję swoim telefonem sześćset dziewięć osiem osiem siedem i trzy zera. Chcemy, żeby to stowarzyszenie kombatantów misji pokojowych tu na Podlasiu było widoczne i się zasłużyło. Tak samo jak koło Bialczan, którego też jestem członkiem, a może tak jeszcze bardziej, żeby, żeby, żeby wszyscy po prostu byli też dumni z tego, że mają wśród swoich obywateli nas.